Przed nami wietrzny, długi weekend. Jutro najmocniej powieje w górach. Tam prędkość wiatru będzie sięgać 100 km na godzinę. Na pozostałym obszarze powieje z prędkością rzędu 60-75 km na godzinę, więc wciąż mocno. Wiatr uspokoi się dopiero w niedzielę. Karolina Dobrowolska, dobry wieczór. No, przy tak silnym wietrze i opadach śniegu będą się tworzyć zawieje i zamiecie śnieżne, a co za tym idzie, trudne warunki na drogach. To właśnie dlatego zamknięto dziś drogę krajową numer 8 w miejscowości Zielone Dolne albo na przykład przejazd drogą krajową numer 3 z Jakuszyc do czeskiego Harrachowa. Te drogi są już przejezdne, ale to zwłaszcza na południu i w górach w najbliższych dniach będzie padać śnieg. W ciągu doby ciśnienie spadło o 30 hektopaskali, zatem bardzo dużo, ale już w nocy będzie znów rosnąć. Ten głęboki układ niskiego ciśnienia będzie się wypełniał i bardzo powoli przesuwał na północny wschód. A ten front, który wędruje nad Polską, znajdzie się już poza naszą wschodnią granicą. I Polska wschodnia i centralna będzie pod wpływem tego niżu, a zatem zwłaszcza tu pochmurno i z opadami. Zaś z zachodu nasunie się klin od wyżu atlantyckiego i w tej części kraju możemy jutro liczyć na przebłyski słońca. No ale wciąż będzie bardzo mocno wiać, najmocniej tutaj, gdzie mamy gęsto ułożone izobary, a zatem na zachodzie i w górach. Będzie też chłodniej, bo z północnego zachodu, a także i z północy napłynie do nas chłodniejsze powietrze. No i w nocy pochmurno z przejaśnieniami, do tego opady deszczu ze śniegiem i śniegu i na południowym zachodzie może padać mocno, zaś na południowym wschodzie tych opadów będzie najmniej. No i będzie od minus 3 stopni na Podhalu i na Przedgórzu Sudeckim do 2 na Pomorzu Zachodnim. W niedzielę bez silnego wiatru, a poza tym bez większych zmian. Przygotujmy się na opady deszczu, deszczu ze śniegiem i śniegu i temperaturę sięgającą najwyżej 5 stopni. Spokojnego wieczoru. Dobranoc.